Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Liberecki 00. W dzisiejszym odcinku będzie poruszony temat motoryzacji. Będę starać się porównać dwa samochody, które są do siebie bardzo, ale to bardzo podobne, ale różnią się i wiele osób, słysząc tą właśnie nazwę, mylą jeden z drugim, jak to są całkowicie inne samochody. Mam nadzieję, że po tym nagraniu niektórzy zmienią swoje nastawienie do tych właśnie aut. Samochodami, które mam zamiar omówić, są to DAEWOO MATIZ i Chevrolet Matiz. Ludzie z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że jak było coś kupowane do mojego samochodu, to słysząc sprzedawcy w sklepach motoryzacyjnych Matiz, to już otwierali kroniki swoje, tak zwane archiwum, które już nie było 10-15 lat otwierane. I teraz opowiem pokrótce historię jednego, jak i drugiego samochodu. DAEWOO MATIZ to był to samochód produkowany w latach 98, 2008, trochę w Korei, trochę tutaj w Polsce, w FSO. Wiadomo, jak wszyscy na pewno wiedzą, jak ten samochód właśnie wygląda. Wrzucam wam zdjęcie. No i niektóre wersje były tam bez wspomagania, bez klimatyzacji i innych tego typu rzeczy. Jeżeli była klimatyzacja, to albo wyjątkowe przypadki, albo ktoś sobie sam musiał założyć. Ja jestem posiadaczem tej właśnie oto drugiej wersji, jakim jest Chevrolet Matiz. Jeden jak i drugi jest do siebie podobny. I teraz o co chodzi z tym, że jeden jest DAEWOO, drugi Chevrolet. Firma DAEWOO, która produkowała samochody takie jak Matiz, Lanos, Tico, Leganza i wiele, wiele innych tego typu samochodów. No niestety została zlikwidowana i w czasie tej likwidacji niektóre koncerny motoryzacyjne wykupiły licencje do samochodów, na przykład ukraiński ZAZ wykupił Lanosa, Chevrolet wykupił Matiza i tam jeszcze kilka innych, Nubirę chyba i kilka innych samochodów. W tym, że Chevrolet Matiz się nazywa w wielu miejscach świata nazywa się inaczej. Jest Matiz, Chevrolet Matiz, Spark. W Korei taki sam samochód się nazywa DAEWOO MATIZ 2, jest Chevrolet Nubira, Lacetti, to jest to samo, tylko po prostu inne nazwy. I o to generalnie chodzi z tym samochodem.
Nowa wersja tego właśnie oto samochodu wizualnie wygląda bardzo, ale to bardzo podobnie. Kilka jest takich małych różnic, na przykład kierunkowskazy są w nowej wersji kierunkowskazy są oddzielone trochę, nie są, światło i kierunkowskaz są połączone w jedno. Tył i tylne są inne światła, natomiast wygląd jest bardzo, ale to bardzo podobny. W środku jest nowoczesność. Jestem bardzo zadowolony. Miałem przyjemność jechać jednym jak i drugim samochodem. Starszą wersją tylko jako pasażer, nowszą jako kierowca. Posiadam ten samochód już od roku, od około roku. W październiku będzie rok. Także jeżeli jesteście młodymi kierowcami, polecam Wam ten samochód. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny. Chevrolet Matiz Spark był produkowany w latach 2005-10. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że najstarszy, znaczy najmłodszy, jaki udało mi się spotkać na aukcji internetowej, kosztował około 12-13 tysięcy. Ktoś, kto hejtuje ten samochód, mógłby sobie powiedzieć, że debil mógłby kupić sobie taki samochód za taką właśnie to cenę. No i w tych nowszych Chevroletikach jest klima, jakieś ABS-y, jakieś tam radio elektroniczne, duperele tego typu, co mają współczesne samochody, także to jest unowocześniony samochód. Silnik jest nowszy, znaczy większy, jak w starej wersji było 0,8, a w tej jest 1.0. I to jest, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w moim mieście są tylko 4 takie samochody, lub 3 lub 4 takie samochody. Mój i dwa inne. Z czego kilka przyjezdnych takich udało mi się spotkać. Są takie same, chociaż mają inną nazwę. Na przykład Europa Zachodnia, czy tam jakieś Francja, Niemcy, Hiszpania to jest Matiz, się nazywa, a Polska, jakaś tam Polska, Rosja, kraje Europy Wschodniej nazywają się Spark. Oczywiście dla mnie Matiz to jest fajniejsza nazwa, bo to lepiej brzmi się, lepiej kojarzy. Mam nadzieję, że wiele osób zmieniło zdanie na temat tych dwóch samochodów i już nie uważają, że to jest jedno i to samo. No i zostawcie lajka i piszcie, co sądzicie o tym samochodzie. Dziękuję bardzo, no i do zobaczenia.